Cześć! Dzisiejszy temat to nauka angielskiego z filmów. Chyba każdy próbował tak się uczyć angielskiego. Niestety wielu poległo. Z jednej strony warto uczyć się angielskiego właśnie z anglojęzycznych filmów, bo można się bardzo dużo nauczyć, ale z drugiej strony może to być karkołomne, jeśli weźmiesz się do tego nieodpowiednio. W tym materiale chciałbym pokazać Ci kilkunastosekundowy fragment właśnie takiego filmu, a później go razem z Tobą przeanalizować i gwarantuję Ci, że będzie to nie tylko fajna lekcja, ale też świetna zabawa. Ale zanim zaczniemy, dwa, może trzy słowa wstępu, takiego tła. Dokładnie 8 lat temu wypuściłem swój pierwszy kurs do takiej ogólnej nauki angielskiego, tak głównie dla początkujących. I zobacz, już wtedy stawiałem na naukę angielskiego z filmów, bo ta metoda jest po prostu niesamowicie skuteczna. Można się nauczyć masę zwrotów w krótkim czasie. W kilka dni to mogą być dosłownie setki nowych słów, opanowanych w zwrotach, w sytuacjach, gdzie pasują do kontekstu. Swoją drogą zmieniłem się chyba przez tą prawie dekadę, no nie wiem, daj znać na plus. No i właśnie, z filmów można się uczyć łatwo, szybko się to zapamiętuje, ale trzeba spełnić kilka warunków. Ja w międzyczasie dopracowywałem tę metodę, obserwowałem też moich kursantów, którzy wzięli udział łącznie w dwóch edycjach takiego wyzwania filmowego Enlinado Mówimy, gdzie łącznie było nas tam ponad 500 osób. I w związku z tym wyzwaniem, ale też ogólnie w kwestii uczenia się angielskiego z filmów mam dwie informacje. Po pierwsze, chciałbym tutaj od czasu do czasu w swoich mediach społecznościowych dorzucać takie analizy scenek filmowych i bardzo proszę, daj mi teraz znać, co myślisz o takim pomyśle. A druga informacja jest taka. Kiedyś jeden z moich widzów napisał mi, że pamięta wyzwanie, ale wtedy nie mógł wziąć w nim udziału. I czy teraz jest jakaś możliwość dołączenia, czy na przykład dostępu do materiałów. Na początku pomyślałem sobie tak, no to wyzwanie już było, mieliśmy to na żywo, więc po sprawie. Ale z drugiej strony myślę sobie tak, Darek, masz dwie edycje, ponad 70 scenek, dokładnie opracowanych i omówionych, to daje jakieś 700 zwrotów przedstawionych w formie dialogów, w formie interakcji najróżniejszych sytuacji filmowych. I czy mogę to tak po prostu zmarnować? A może by wypuścić to w formie pakietu? Zatem omówienia zostały skrócone, także teraz mają średnio 10 minut. No i oczywiście do każdej scenki standardowo dorzucone jest słownictwo, przykłady wykorzystania tych słów i zwrotów, które pojawiały się w scence, no i krótka praca domowa, krótkie zadanie do wykonania. I ja osobiście zapamiętałem to wyzwanie jako coś wspaniałego. Bawiłem się świetnie zarówno przy przygotowywaniu tych scenek, ale później też na live'ach, przy przedstawianiu tego i przy interakcji właśnie z odbiorcami. I tutaj mam prośbę do uczestników tego wyzwania. Dajcie mi proszę znać, jak to wyglądało z waszej perspektywy i co myślicie o takim pomyśle. Natomiast ty, jeśli spodoba ci się to, co za chwilę zrobimy, czyli przesłuchamy tej scenki, później ją dokładnie przeanalizujemy, a ty będziesz rozumieć 100%, I myślisz sobie, fajnie by było przerobić aż 70 takich z dokładnym opracowaniem, ze słownictwem, z przykładami wykorzystania tego słownictwa, z prostym zadaniem do wykonania, to uwaga, uwaga, daj mi znać albo w sekcji komentarzy, albo napisz mi wiadomość prywatną, nawet na tym portalu, na którym to oglądasz. To już nie przedłużam, do dzieła, lecimy z analizą tej scenki.
Hey, Nick, how's it going?
Lola, my love, I can't take no for an answer.
About what?
About us.
Just don't hurt me, Nick. I've been hurt too many times.
I know how hard it is to go out with someone new. I mean, there's always that fear of, well, getting hurt.
Okej. Na pewno teraz udało Ci się zauważyć, że w tej scence jest coś, co nam przeszkadza, a mianowicie muzyka, tak? Jakieś tam granie, może na trąbce, może na saksofonie, ale to jest tło. I to czasem może być problemem w filmach, zwłaszcza jeżeli oni mówią tak cicho, na tak naprawdę tym samym poziomie, co muzyka. Więc przygotuj się, że w filmach tak to często może wyglądać, może to być ułatwienie, na przykład do skojarzenia, ale często to bywa jednak utrudnienie. I spokojnie, jeżeli nie udało Ci się zbyt wiele zrozumieć, to na tym właśnie mi zależało. Tak, żeby pokazać Ci, od jak niskiego poziomu możemy zacząć, nawet jeżeli jesteś osobą totalnie początkującą, do momentu, gdy będziesz rozumieć całą tę scenkę, nawet z jej problemami. Więc lecimy teraz z analizą jej.
Hey, Nick, how's it going?
Na początku mamy Hey Nick, how's it going? To akurat było dość proste. Jego imię to jakiś Nick. Może to jest skrót od imienia Nicholas. I później takie, no właśnie, to jest przywitanie. Nie daj się nabrać na to, że popatrz, taki zwrot, który brzmi mniej więcej jak how's it going? How's it going? Że to jest pytanie, co słychać. To jest takie bardziej przywitanie. How are you? Działa dokładnie tak samo. How are you? What's up? I tego typu różne zapytania kogoś, co słychać, jak leci, tak naprawdę takie bardziej przywitania. To how are you? How's it going? To twój rozmówca nie oczekuje, że będziesz mu opowiadać o całym swoim życiu.
Hey, Nick, how's it going?
Spróbuj powtórzyć. How's it going?
Lola, my love.
Co on tu odpowiada? Odpowiada też imieniem. Lola. My możemy powiedzieć płasko Lola, to jest takie bardziej Lola. I do tego dorzuca my love. Lola, my love. Lola, miłości moje. Albo Lola, kochanie. Być może on zna tę kobietę, my jeszcze teraz nie wiemy, nie znając fabuły tej sceny. Może on ją dopiero podrywa, ale zobaczmy, że tak tam faktycznie powiedział.
Lola, my love.
Lola, my love.
I can't take no for an answer.
No i tu nam się zaczyna robić trudniej, prawda? Tutaj zaczyna się robić trudniej. Być może ktoś wyłapał słowo answer. Tak mniej więcej wymawia to Amerykanin, którym zresztą jest ów aktor. Answer. I to jest po prostu odpowiedź, tak? Answer the question. Brytyjczyk często powie to jako answer. Answer. Amerykanin gdzieś tam to R będzie chciał podkreślić. Ale on na początku jeszcze coś mówi. Coś tam. For. An answer? Ale co wcześniej?
I can't take no for an answer.
On powiedział tak: I can't take no for an answer. Cóż to takiego znaczy? Zobaczmy, jak sobie to zapiszemy. I can't take no for an answer. I być może to ci pomoże. Popatrz, być może takie coś ci pomoże. I can't take no for an answer. W angielskim ten zwrot I can't take something oznacza, że nie możesz czegoś znieść. I can't take it anymore oznacza nie mogę tego znieść. Więc on nie może znieść no, czyli nie, for an answer, jako odpowiedzi. Jakby nie może znieść nie dla odpowiedzi. Tak, czyli ona jak powie nie, to on nie może tego znieść. Czyli lektor w filmie prawdopodobnie by to przetłumaczył jako nie zniosę, jeśli powiesz nie. Czyli my już wiemy, że on ją raczej podrywa, prawda? Chce ją być może gdzieś zaprosić. I zobacz, że teraz to będzie słychać. I can't take no for an answer.
I can't take no for an answer.
Widzisz? Zobaczmy dalej.
About what?
About us.
About what? To nie jest ładne, wyraźne about what, tylko to jest about what. Przetłumaczylibyśmy to jako w związku z czym, tak? W związku z czym nie możesz znieść. No ale chodzi o to about what, czyli o czym, tak? O czym. A on odpowiada about us. Co znów lektor pewnie przetłumaczyłby jako w związku z nami, ale on mówi o nas. Tak, nie mogę znieść nie jako odpowiedzi. O czym? O nas. Zobaczmy to teraz.
About what?
About us.
Just don't hurt me, Nick. I've been hurt too many times.
I popatrzmy. Tutaj ona coś mówi, ale nie rusza ustami, ponieważ to są jej myśli. I to może być mały minus, gdyż nie widzimy jej ruchów twarzy, ogólnie mimiki, nie widzimy gestykulacji. Po prostu słyszymy dźwięk. Może to być minus. Tak w filmach tak się czasem zdarza, że lektor coś mówi, my go nie widzimy. Dlatego trenujemy ucho. Zobaczmy, co ona tam sobie myśli.
About us.
Just don't hurt me, Nick. I've been hurt too many times.
Ona mówi tak. Padło jego imię Nick, ale padło też słowo takie. Brytyjczyk wypowiada jako hurt, Amerykanin coś w stylu hurt, don't hurt me, czyli nie rań mnie, tak? Ponieważ to słowo hurt, ono oznacza ranić kogoś, zadawać komuś ranę. I ona chyba na początku powiedziała please don't hurt me, Nick.
Just don't hurt me, Nick. I've
Just don't hurt me, Nick. Nie rań mnie, Nick. Po prostu nie rań mnie, don't hurt me. No i zobaczymy, co ona w całości powiedziała.
been... Just don't hurt me, Nick. I've been hurt too many times.
I tu nam wchodzi coś takiego jak present perfect, nasz ulubiony czas, ale ja go też omówiłem i bardzo szybko Ci go przedstawię. I've been hurt too many times. Czyli przetłumaczymy to jako byłam zraniona tak wiele razy, ale ja mam takie coś, czego chyba nauczyciele angielskiego nie lubią, a mianowicie proponuję tłumaczyć to, czyli ten nasz present perfect, to I've been, tak naprawdę jest skrótem od I have been. Proponuję to tłumaczyć dosłownie w celach nauki, czyli ja mam bycie zranionym, zranioną.
Zbyt wiele razy. To too, dwa too, tak to jest zbyt czegoś, tak zbyt jakaś ilość czegoś. Too much time, zbyt wiele czasu. Too many times, zbyt wiele razy. Więc to jest takie zbyt jakieś, tak? I've been hurt too many times. Byłam zraniona zbyt wiele razy. Widzisz, to możemy sobie w celach nauki, żeby tak skojarzyć ten czas, po wykonaniu kilku, kilkunastu ćwiczeń, będziesz to rozumieć bez problemu, ale można to próbować tłumaczyć dosłownie, czyli ja mam bycie zranioną zbyt wiele razy. Zobaczmy, że teraz to będzie słyszalne.
Just don't hurt me, Nick. I've been hurt too many times.
I've been hurt too many times. No i zobaczmy dalej, co on mówi.
I know how hard it is.
I know how hard it is. I know how hard it is. Czyli I know, ja wiem, tak? Chociaż to know może oznaczać także znać, a w tym przypadku przetłumaczymy to jako wiem. How hard it is. Wiem, jak ciężko jest. Być może on też ma tego typu historię, no ale zobaczymy dalej.
How hard it is. I know how hard it is to go out with someone new.
To go out with someone new. To go out oznacza wychodzić z kimś, na zasadzie takiej wychodzić na randkę, wychodzić na spacer. To go out with someone. Czyli wiem, jak ciężko jest to go out, by wyjść with someone new, z kimś nowym. I zobacz, to słowo my znamy jako new, prawda? Większość z nas powie to jako new, ale oni mówią to jako new. To jest przykład tego, że akcentów jest cała mnogość. My się nauczymy jednej wymowy, a ktoś przyjdzie i powie inaczej i możemy tego nie wyłapać, dlatego co? Trenujemy ucho. I know how hard it is to go out with someone new. On to powiedział.
Just don't hurt me, Nick. I've been hurt too many times.
I know how hard it is to go out with someone new. I mean, there's always that fear of, well, getting hurt.
I tu mamy coś najtrudniejszego. Ta część będzie najtrudniejszą częścią tego materiału. Spróbuj wyłapać jak najwięcej po tym, co on powiedział ostatnio.
I mean, there's always that fear of,
I mean było coś tam I mean i to I mean w tej sytuacji oznacza takie I mean, mam na myśli, to znaczy, o, to jest takie to znaczy I mean, to właśnie jest taki przerywnik, taka wstawka, takie dające nam kilka sekund na pomyślenie coś. I mean, you know, to są właśnie tego typu wstawki, no rozumiesz, no, sam wiesz, to jest coś w tym stylu. I on tam mówi I mean,
I mean, there's always that fear of,
I mean, there is always that fear. I mean, there is always that fear. Czy naprawdę on tam tak powiedział? Tak? Czy to był jeden wielki zlepek bełkotu? Za chwilę zobaczysz, wyłapiesz te wszystkie słowa. I mean, there is, tylko że on nie powiedział there is, tylko there's always that fear. Fear, czyli jakiś strach, lęk przed czymś. No i zobaczymy przed czym.
I mean, there's always that fear of, I mean, there's always that fear. I mean, there's always that Fear.
I mean, there's always that fear. Jest zawsze that fear, ten strach, tak? That fear, czyli ten strach, tego rodzaju strach. Przed czym?
I mean, there's always that fear of, well, getting hurt.
Fear of, czyli lęk czegoś tak naprawdę, a nie przed czymś, mówimy przed czymś, a lęk czegoś, of,
I mean, there's always that fear of, well, getting hurt.
fear of. Później mamy well, getting hurt. To well tak naprawdę to jest kolejny przerywnik, kolejny takie coś, co nie musiałoby tutaj być, ale to jest właśnie ta chwila na to, żeby, to jest taka dodatkowa wstawka. Well często jest też na początku zdań. To jest takie a zatem, a więc, czyli zawsze jest taki strach przed getting hurt. I tu mamy pewną trudność, to getting hurt, ponieważ trzeba by znać słowo get. Słowo get jest wspaniałym słowem, które po prostu daje całą masę możliwości. Jeżeli nie znasz tego słowa, to warto je nadrobić, ale getting hurt tak naprawdę oznacza przed byciem zranionym, tak byśmy to przetłumaczyli, ale słowo get oznacza takie jakby dostawać coś, tak? Coś dostawać, to jest przenosić z jednego stanu do drugiego. Czyli to jest strach przed jakby dostaniem zranionym, tak by to było jakby dostaniem zranionym, nie dosłownie, nie można tego tłumaczyć dosłownie, ale to get hurt oznacza tak właśnie, no, dać się zranić, tak byśmy to zrozumieli, że to get z jednego stanu przejście do drugiego. To jest bardzo ciekawe słowo, które pocieszę Cię, że chyba w co drugiej scence będzie, więc dobrze je sobie na pewno przerobimy. Natomiast całość znaczy I mean there's always that fear of, well, getting hurt. Mam na myśli to, że jest zawsze takie uczucie przed byciem zranionym. I tutaj całość jeszcze raz puszczamy.
Hey, Nick, how's it going?
Lola, my love, I can't take no for an answer.
About what?
About us.
Just don't hurt me, Nick. I've been hurt too many times.
I know how hard it is to go out with someone new. I mean, there's always that fear of, well, getting hurt.
No to teraz chwila szczerości. Jak Ci poszło? Jak było za drugim razem? Czy było to dla Ciebie w 100% zrozumiałe? Bo powiem szczerze, że pod tym materiałem zależy mi na Twojej opinii, na Twoim komentarzu jak nigdy wcześniej. Osobiście odpowiem na każde pytanie, na każdą wątpliwość czy uwagę, dlatego pisz śmiało. I już po raz ostatni podkreślę, że filmy mogą być świetnym narzędziem do nauki angielskiego. Ale w tej kwestii nie rzucaj się tak samodzielnie na głęboką wodę, bo w najgorszym wypadku się po prostu zrazisz, pomyślisz sobie, a te filmy to nie dla mnie. Pozwól mi być takim Twoim kołem ratunkowym, pozwól mi się asekurować, a wspólnie zobaczysz, że dopłyniemy daleko. Jeśli ten sposób Ci się podobał, no to zapraszam do mnie. Wielka piątka dla Ciebie, pozdrawiam i do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!